Dobry wieczór, Weronika Zając, Świat Gwiazd. Jesteśmy tuż po finale Tańca z Gwiazdami, a wraz ze mną Krzysztof Rutkowski. Witaj, Krzysztofie.
Witam Ciebie, witam Państwa.
Powiedz mi, za którą parę finałową trzymałeś kciuki?
Ja trzymałem w zasadzie za lepszą parą kciuki, aczkolwiek również wytypowałem, jak pewnie wiesz, kto wygra. Ponieważ w dniu dzisiejszym w Fakcie o godzinie, około godziny dwunastej trzynastej ukazał się artykuł, gdzie powiedziałem, gdzie, że wygra Ilona. Jest wiele aspektów, dlaczego Ilona wygrała. Oczywiście nie ujmuję profesjonalizmu, ale też to by się bardzo pokłóciło z polityką stacji, gdyby wygrali tak zwane w naszym wydaniu chłopaki, ponieważ niektórzy ich nazywali geje, niektórzy ich nazywali pedałami, niektórzy ich nazywali, tak jak my, gwiazdy i tancerze z Tańca z Gwiazdami, nazywaliśmy ich chłopakami. Wiesz, nie poszłoby to w kierunku, w którym powinno pójść. Sądzę, że sama stacja również miałaby jakiś swój problem w tym, gdyby wypromowała parę jednopłciową, ponieważ w jakikolwiek sposób mogłoby być to odnieść, odebrane mm, tak trochę niepolitycznie.
Czyli co, ustawka?
Wiesz, nie będę mówił o ustawkach, tym bardziej, że sam wiedziałem, że odpadam w drugiej edycji ze względu na to, że zarząd był bardzo mocno zaniepokojony sytuacją, która w jakiś sposób powstała pomiędzy, powiedzmy, mną a, a, a
Sytuacją. Iwoną.
Iwoną, dokładnie, ale dzisiaj sobie parę rzeczy wyjaśniliśmy i myślę, że bardzo dobrze, że tak się stało.
Czyli już jest rozejm?
Ja myślę, że mm, rozmowa, która może bardzo istotnego coś przynieść.
Mhm. Bo jeśli chodzi...
Przekazałem Iwonie kwiaty od tak od siebie.
Przyjęła.
Tak, oczywiście.
A jeśli chodzi o twoje śledztwo dotyczące Zanzibaru, czy ono jest zakończone? Na jakim etapie?
Nie, w dalszym ciągu działamy, także jesteśmy w tym kierunku, tak?
Ale Iwona już się ciebie nie obawia.
Nie, ja sądzę, że jest normalna rozmowa i to jest bardzo ważne, bardzo istotne i myślę, że od tego powinniśmy zacząć.
A z jakim nastawieniem wkroczyłeś tutaj do tańca?
Ja nie wkraczałem w żadnym nastawieniem dobrej zabawy.
Okej, dobrej zabawy. A gdybyś miał jeszcze raz tutaj wystąpić, to przyjąłbyś taką propozycję?
Tak, oczywiście, że tak.